Witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do kolejnego odcinka Rodziny Chomików. Zobaczymy, jak rozwija się nasza Milenka, co będziemy robić, jeszcze nie wiem dokładnie. Wszystko zależy od tego, co nam los przyniesie. Także zapraszam do oglądania. <laughs> O kurczę, no naprawdę ci się to nie podoba? A kurczę, przesunęłam dywan niechcący. Nie podoba ci się to piękne cudo techniki? Kurczę, doniczka ze stolikiem w jednym to jest przecież coś pięknego, jak dlaczego ty możesz tego nie lubić? Proszę cię. Proszę cię. Kurczę, ja to z myślą o tobie kupiłam. <laughs> No dobra, wymienimy to zaraz. <laughs> Ale to jest normalnie, nie wiem, nie trafiam w twoje gusta ostatnio. Sprawdźmy, co możemy z tym zrobić. W ogóle ja nie wiem, jakimi gustami ty się kierujesz? Czy to jest gdzieś zapisane? Boże. No co ci kupi jakiś mebel, to ci nie pasuje, ja nie wiem. Masz jakieś konkretne gusta? To może po prostu umebluję dom w konkretnych gustach, a nie będę zmieniać co chwilę. Bo nie trafiam coś. Kurczę, jaki by tu mebel ci dać? Co ci w końcu przyniesie radość? O, może coś takiego z książeczkami chcesz? Powiedz, że chcesz. <laughs> O, proszę, jak pięknie i kolorowo. No w ogóle nie pasuje tu, nie? Tutaj taki elegancki wystrój, a tu takie coś. Kurczę. O, a może coś takiego? Proszę. No zobacz, jakie piękne mebelki. Jakie to piękne. Beautiful. Boże. O, zobacz, jaki beautiful stoliczek ci kupiłam. Proszę bardzo. Proszę nie marudzić. O, lepiej? Lepiej? Lepiej nie mówić, nie? <laughs> Okej. <laughs> I wszyscy podziwiają nowy stolik, tak? A ty najwięcej widzisz za tej kanapy. No może nie jest tak źle, aczkolwiek to jest <laughs> chyba na wysokości twoich oczu. Tak, oczywiście, że tak. <laughs> Nic nie widzę, ale podziwiam. No a tato czemu nie sprzeda... A ty poszedłeś spać naprawdę? Naprawdę o 9:30 rano poszedłeś spać? No chyba żartujesz sobie ze mnie. Sprzedaj to do galerii. A ja tu przestawiłam ten... Boże, jak to przesunęłam. I teraz sobie coś ładnego namaluj. Może jakiś pejzaż? Dawno nie malowałeś pejzażu, co? Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. No jest zimno, ale wiecie co, tak sobie pomyślałam, bo dzisiaj jest Sylwester. Dzisiaj jest Sylwester, więc będziemy świętować, jak widzicie.
I co my tu mamy do zrobienia? Ozdób dom. No jest ozdobione, no wszystko jest tu ozdobione. Wszystko, czyli nic, <laughs> dlatego, że my nie mamy tutaj ogródka żadnego takiego, nie mamy płotu. Mamy jedynie dach, który już jest przystrojony. No ale czy on jest przystrojony tak na Sylwester, to nie wiem. No w każdym bądź razie świątecznie. Co to za tandem dzisiejszy? Aha, no, bardzo ładnie, coraz lepiej. I tutaj mamy co? Imprezowy nastrój. Tańcz, pij i słuchaj muzyki. Ochota na imprezowanie. No dobra, no to tańczymy, pijemy i inne na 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 na. Włącz radio Amerykana może być. O! Osiągnięty czwarty poziom umiejętności komunikacji. Proszę bardzo, jak ładnie. Nasza maleńka się rozwija. Bardzo nas to cieszy, że prawidłowo się rozwija nasze dziecko. Tak, więc słuchajmy sobie muzyczki. A czy tu jest jakaś odpowiednia muzyka typowo właśnie do tego? A, jest tańcz, dobra. No to może potańczmy sobie troszkę. Mhm. Tańcz. A maleńka też umie tańczyć, czy nie? O, jest! Jak słodko. Bardzo ładnie. O. <laughs> Ona ledwo chodzi, ale tańczyć będę. Będę tańczyć. O, o, jak słodko.
Tevene.
<laughs> Ale słodko. Podskakuje. <laughs> Jaka radość.
Wasa. Zator. Droboy away. Yama.
Jolo, no pewnie, że jolo. <laughs> Okej, teraz tak. Tu mamy to już podczas zaliczania tego. Jeszcze chwilę musimy potańczyć. Zrób postanowienia. O kurde. Czyli musimy zrobić postanowienie noworoczne. O kurcze. Odliczanie do północy. No tak, no to będziemy robić później. Mhm. Czyli postanowienia noworoczne. No dobra. Oćwicz śpiewanie. Odzyskaj zapał. Odzyskaj zapał. Zrób postanowienie. O. Ukończ etap aspiracji. Awansuj. O kurczę, w ciągu 7 dni awansować. Rozwij umiejętność. O, może to. To jest takie coś, że myślę, że on da radę. A ona?
Ja już widziałam coś dla niej ciekawego. Zrób postanowienie, napisz książkę. To będzie coś, co ona sobie postanowi. I to już mamy zaliczone. Jezu, kto tu dzwoni? O, Bez. A co ty chciałaś, Bez? Chciałabyś wyglądać tak radośnie jak ja? Możesz to osiągnąć. Wystarczy, że prześlesz mi jednego simoleona. Nie zwlekaj. Od pełni szczęścia dzieli cię jeden simoleon. Okej, przekażemy. Tylko że ja wiem, że to się tak zawsze zaczyna na jednym simoleonie, a po chwili już chcą od ciebie 1000, nie? Pięknie. O, przyszła nasza przyjaciółka, której jest wiecznie ciepło. Jesteś gorąca kobieta, popatrz. Popatrz, jak tutaj dzisiaj jest zimno, jest chłodno, słonecznie, ale chłodno. A ty jesteś wiecznie roznegliżowana <laughs> i chodzisz w tych sandałkach. No chodź do środka, no chodź. Podzielimy się z tobą świętowaniem. Tańcz z Simką, proszę bardzo, tańczymy. Dziękuję za twój wkład. Czy czujesz już przypływ samozadowolenia? Oczywiście, że tak. O. I tutaj sobie... A czemu ty chodzisz w tych ciuchach roboczych cały czas? Nie masz jakieś... Wyrzuć zepsute jedzenie, co ty masz przy sobie jakieś... <laughs> O Boże, co ty przy sobie nosiłaś? Jak mogłaś to nosić przy sobie? Później ci śmierdzi cały czas pod nosem. Ciekawe co, nie? <laughs> I sama sobie odpowiedziałaś. <laughs> Khaled śpi. <laughs> Mała tupta sobie fajnie. A ty co, idziesz też spać? Bo jak ty idziesz spać, to trzeba troszkę chyba ściszyć tą... Aha, ona idzie spać. No dobra, to ściszmy troszkę tą muzykę, żeby nie... Średnią głośność dajmy. Niech ona sobie tam spokojnie śpi. Jak słodko sobie śpi, proszę, zobaczcie sami. Zobaczcie sami. Nice. Spędzimy czas z naszą przyjaciółką. Jezu, ile ty te gary będziesz myła? Przyszła przyjaciółka, ta siedzi pół dnia przy garach. Co jeszcze będziesz robić dzisiaj, zanim się spotkasz tutaj i porozmawiasz? Dobra, oni sobie śpią. Nie wiem, dlaczego oni poszli w dzień spać. To jest dla mnie coś nie tak. No ale skoro mieli taką wybitną potrzebę, to nie będziemy ich zatrzymywać. Boże, nie, tylko nie to. Jeszcze się ubikacja zepsuła. Naprawdę. Kurczę, napraw to. Spróbuj to naprawić, no. Przecież nie możemy żyć bez sralka. No musimy sami sobie poradzić. Nie mamy tyle pieniędzy, żeby nam ktoś to mógł naprawić. Zdrać postanowienie. Dobra, powiedz jej. <gasps> Obiecałam sobie, że napiszę książkę do końca tego roku. <laughs> Czyli, no. Czyli siadam zaraz i piszę, nie? <laughs> Mhm.
Best.
A skąd ty wzięłaś tego drinka?
Uh-huh.
Sabibdo Hebene.
Wadida.
What?
Floopy Roo Fupa.
Gdzie ty go... O!
Uh-huh.
Gdzie ty miałaś to schowane? A przecież bar jest na zewnątrz.
Sabrim Lumish.
Deroy Lore.
Ta, to są momenty, których nie kumam.
Sponza! <laughs>
Szpanza! <laughs>
Eesh.
No tak.
Oh,
<gasps> A to co za jakieś czułości? Won? Bez przytulanka mi tu. Nie wiem.
Garsone, Wimbo, Glashine, Amukiflon, Bro Pimna, Shush, Wixon, Yafafin, Smurgs Yuzo, Uji.
Czyżby ci życie doskwierało? Nie wiem. A co, żaba ci ostatnio uciekła, jak sprzątałaś terrarium? Ale jest żaba z powrotem, już jest w środku, wiesz? Nie. Co jest? Co tu się wydarzyło właśnie? Okej, tylko ja tego nie rozumiem. Nie podoba mi się ta sytuacja.
Philibonk?
<laughs>
Nie podoba mi się ta sytuacja.
Oh. Lena. Ugh. Bloniv Shipim. Bulaniv. Ibsteam. Wimble and Solo. Slangy. An herb close. Wimble.
Boże, jak ona jęczy. Cały czas jej wszystko nie pasuje.
Wissip. Ravenina.
Dokąd zmierza ta znajomość?
Swap.
Bo widzę, że coś tu jest nie tak.
Little Fanfa Saclinario.
Nasza Patrycja sobie tam śpi grzecznie.
Larva Gurgadon.
Oh, your boy.
A tutaj widzę jakieś takie zażyłości powstają.
Nay. Nay. No shoulder.
Ona sobie tu narzeka na coś. Aha. I ty jej oczy. Boże, jaką ty masz minę. Nie podoba mi się to. On poszedł też spać. Mhm. Czyżby nie był za bardzo zainteresowany pocieszaniem ciebie? Sobie ogląda telewizję u nas, nie? No okej, spoko, rozumiem to, ale... O, poszło nam śmieci wynieść. Dlaczego oni... Aha, no tak. I wszystko jasne. Oni poszli spać teraz, dlatego że później... O, właśnie nasza przyjaciółka sobie poszła do domu. Oni poszli spać w tej chwili tylko dlatego, że później będzie Sylwester i muszą się teraz wyspać, żeby później nie być śpiącym na Sylwestra. No tak, to ma sens. To ma dużo sensu. Mhm, tutaj jest pasta Primavera, którą twój mąż zostawił. Oj, kalet, kalet. Czekaj, może ją postawimy na stoliku, bo jakbyś chciała coś ugotować, to nie bardzo będziesz miała gdzie. A może właśnie coś ugotujmy? <laughs> I się cieszy. Churros? To takie, ale co to jest churros? Ja taka nieświadoma jestem, nie wiem, co to jest churros. Ale wygląda fajnie. A może zróbmy...
Co to jest churros? Niech mi ktoś to powie. Niech mi ktoś wyjaśni. Jak sobie sama nie wyjaśnię, to mi nikt nie wyjaśni, nie? Ja wiem. Już czytam wam, co to jest churros, bo znalazłam, wygooglałam sobie. Rozmawiałam z wujkiem Google. O, ktoś przyszedł do nas. Churros to jest tradycyjny, tłusty wypiek hiszpański w formie długiego pręta <laughs> o przekroju w kształcie gwiazdy. Wytwarzany z wyciskanego na głęboki olej ciasta i smażonego w wysokiej temperaturze. Znany także w Ameryce Łacińskiej, w południowo-zachodnich Stanach USA, Francji, Portugalii oraz w Turcji. No, czyli coś bardzo obrzydliwie tłustego i
Bella Ooh, Harpy.
Oh, Mizo.
no trudno.
Ooh.
Ah.
Jak to mówią, na Sylwestra można zaszaleć. Niech mają.
Flows it, flows it, flows.
Kto ty jesteś w ogóle? Kto ty jesteś, powiedz mi?
Blah, Darza.
Kyla? Fleming? Wschodząca gwiazda? No zaproś ją. No co ty chcesz w ogóle od nas?
Ah, Zimbabwe.
Powiedz mi, jakie są twoje intencje. Zawołaj na posiłek. No dobra. Zjesz z nami obiad?
Marie Poshima? Yalanim. Oh, Tinkwell.
I tak sobie stoimy i rozmawiamy w kibelku, nie?
Nomsipo.
Ale ona nic nie mówi. Dlaczego ty nic nie mówisz? Właśnie dziecko musi wstać i też sobie zjeść posiłek. Zrobiłam 4 porcje, więc to będzie akurat dla wszystkich. No jesteś głodna, no właśnie dostaniesz jedzenie. No po to tu wstałaś i idziesz, tak? Czego nie rozumiesz?
Minerva. Raga.
A ty czego nie wziąłeś porcji?
Mizu E. Sugar Blue. Nah.
Czego ty nie wziąłeś porcji?
Rani Bishoshi.
Jedz też. Wszyscy jedzą, ty też jesz. A ty nie bulwersuj się, tylko wstawaj i lecisz po śniadanko. Śniadanko o 19. <laughs>
Oh, Chibi.
No trudno.
Ah.
Kto tu jeszcze puka? O, to ty!
Nada.
Kurczę, Mele, co ty tu robisz? No wchodź. Zaproś. Dajesz. Wchodzisz, wbijasz. Co tak stoisz?
Throbus Ferret.
Patrz, no i wietrzy na mnie. Kurde, zimno jest, wietrzysz nam.
Bona. In a
A w ogóle jaka jest temperatura? No jest włączony, żeby było ciepełko. Dobrze, że nam grzeje.
Goyim. <laughs> Dabaste.
Om nom nom. Wszyscy pojedli. Boże, jak te talerze się błyszczą. Co ty, lizaliście je, czy co? <laughs> O, jaka arogancka.
So.
To niby miało być miłe. Nie, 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 nie.
Ready.
No trudno. O, dziecko sobie, ja widzę, że smakuje dziecku, cieszy się, no tak. Tłuste, niezdrowe, więc co ma się nie cieszyć, nie? Okej. Z czego lejesz? Aha, z tego. No dobra. Masz szczęście, że nie z nas. Boże, jakie ona miny robi. <laughs> Jakie ona miny robi. Straszne. Ale no co, zostawiliście Melę tak samo? No może tańczmy wszyscy razem.
No, włącz. Karnawałowe rytmy, o. Może tańczmy wszyscy razem. A to jeszcze nie zjedzone jest. No proszę. A dziecko sobie buchnęło. <laughs> Okej, nie ma tematu. Moment. Bo chciałam zamówić do nas... Co? Zadzwoń po... Nie, wynajmij usługi, zamów dowóz. Chciałam zamówić, żeby dojechali nam tutaj z pizzą. Pizza z kepsem może. A, o, z bekonem. Kanadyjska pizza z bekonem. No brzmi to ciekawie. Lubi taniec. Oczywiście, że lubi taniec. Kto nie lubi tańczyć? Dobra, dzwoni po pizzkę. Pizka niedługo wjedzie na salony.
What type of your mom?
Tak, dziecko zostawiło talerz.
Hiya, boo.
A gdzie ty idziesz?
Yeah.
A co będziesz robiła? Będziesz się bawiła. Okej, baw się. <laughs> Kupiła sobie nowe buciki, widzieliście? Ja lubię ten scenariusz mi się podoba, że ona tak umie sobie wymyślić. Ojo, ojo. Zaręczyny będą, popatrzcie. Wielka miłość, kwiatuszki. Super. O, jak słodko. Widzę, że lubi swoją laleczkę. To jest urocze. A ty namalowałeś ten obraz tak, że on już jest do sprzedania, czy jeszcze nie skończyłeś? Aha, namalowałeś, dobra, to sprzedaj go. Ja wiem, że Sylwester i te sprawy, ale możesz go sprzedać. Jakby cię wena naszła, to już będziesz miał wolne tutaj, wolną sztalugę. <laughs> Co wy oglądacie, naprawdę? <laughs> Jest dopiero 22, ludzie. Toż to jeszcze kupa czasu. To może jak jest 22, to byśmy poszli zrobić jakieś drinkasy. No ale ruchy, gościu, ruchy, bo się... Streszczaj się. Jezu, zanim ty to, chłopie, poprzyrządzasz, to już będzie po północy grubo. Ty chyba jesteś niepoważny. Kurde, znowu z tym dywanem. <laughs> Ja nie wiem, co ja z tym dywanem robię. Nie, to jest bez sensu. Słuchaj. Tego nie rób. Wróć tutaj. Śpiewaj razem. Nie, nie, nie śpiewaj razem. <laughs> Nie śpiewaj razem. Oglądaj odliczanie do północy. O, ty też, bo to już jest ten czas. Wszyscy oglądają. Oglądaj odliczanie do północy. Ty też i dziecko też. Nie, dziecko nie. <laughs> Oglądaj. <laughs> Po prostu oglądaj.
Just Yumi.
Shishumi!
Yes, yes.
O Boże, naprawdę. Jej, zawołaj na posiłek.
I ona sobie poszła. Okej, nie znamy cię, ale fajnie, że byłaś z nami. Wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Ah, <laughs> Yanabi.
Ona jest zmęczona. <laughs> A tatko nie je? Tatko, pizzerkę se weź. Weź kawałek. Proszę bardzo. O, drink na podłodze, naprawdę. Z truskaweczką i cytrynką. No, no, no. Z lodówki unosi się zielony dymek. Trzeba będzie tam posprzątać. Tak, dziecko nasrało chyba sobie do pampersa. Moglibyśmy teraz malutką wykąpać i niech ona się po prostu tutaj... Gdzie to jest? Gdzie to jest? Where... A, tutaj, dobra. <laughs> O, widzę, że jej figle w głowie. Ale najpierw dziecko. Najpierw dziecko, trzeba dziecko ogarnąć. Pojadło, nasrało, trzeba wykąpać. I dopiero wtedy można pomyśleć o sobie. Tak, i tutaj jest czytaj małemu dziecku do snu. Oczywiście, że tak. Jakąś słodką bajusię.
Yorba.
Co? Co ci nie pasuje? Tu, czytaj małemu dziecku do snu.
Roby.
Co? Nie możesz czytać małemu dziecku do snu? Dlaczego? A coś z łóżkiem jest nie tak? Nie wiem. Może tak postawmy te zabawki. O, może to damy tu. To tam troszkę głębiej wstawimy. Tak. Może tak. Nie wiem, może coś jest nie tak z tym łóżkiem. <laughs> Nie mam pojęcia, o co chodzi. Teraz możesz czytać Bajusie, czy nie możesz? Proszę, powiedz mi, czy możesz, czy nie możesz, bo ja chcę to wiedzieć. Czytaj dziecku do snu. Poczytaj dziecku do snu. Może teraz się uda. Co? Co znowu jest nie tak? Jezu, niech mi to ktoś wytłumaczy, co tu się dzieje. O Boże.
Simike.
Ale co jest nie tak? Nie umiesz mi powiedzieć, co jest nie tak? Pokaż mi jakąś ikonkę. No niestety nie mogliśmy przeczytać małej bajeczki, bo no, łóżko się zbugowało, albo nie wiem, co tu się dzieje. Jeśli wy wiecie, to napiszcie mi w komentarzach, bo ja nie mam pojęcia. Super. Lodówka dalej paruje na zielono. Ja standardowo wyrzucę te śmieci. O, wiosna w końcu nareszcie! Dobra, jak już wstałaś. To wstałaś czy nie wstałaś? <laughs> Jak już wstałaś i się położyłaś, <laughs> to wstań ponownie. <laughs> Dobra, wyrzuć to zepsute jedzenie. Może zróbmy coś nowego, bo tamto przyszli goście, zjedli, więc nie masz. Gdzie ty poszłaś? Aha, tam też coś leży. No dobra. Miejmy coś w tej lodówce. Jajecznica z bekonem. Na śniadanie będzie jak znalazł.
Niech jest. Ten tam chicha się przez sen. Chichasz się, nie słyszysz? Nie słyszysz, bo śpisz. <laughs> Tak, tak, robimy to. Raz, raz, cak, cak. Przyspieszmy sobie. A tą pizzkę do lodówki wstaw, bo się zepsuje. Tu masz Drinusia. Ostre skrzydełka, herbata. <laughs> Co? Co to ma być? Ej, no nie bo... No i poszła sobie, nie? 8:30. Ja nie wiem. 30. O kurde, do pracy zaraz idziesz. Dobra, dobra, a ty masz za 3 dni pracę. To ty sobie zjedz teraz. I drina przed pracą, nie ma tak drink przed pracą, nie? Kurczę, kobieto. O, i tutaj już idziesz do pracy. Adios. A to schowajmy do lodówki. Będą chcieli, to sobie wezmą. O, zestawienie tandem wpadło, fajnie. Bardzo nas to cieszy. Mamy już 2,5 tysiąca ponad. Co tam do ciebie dzwoni o tej godzinie? Mele? Mam ochotę, no szkoda, że nie doczytałam. Ona ma ochotę na jakieś coś tam, no nie? I dzwoni do niego. To chyba coś tu jest nie halo, gościu. To chyba nie powinno tak wyglądać. Skorzystaj, póki masz czym. Bo jak się tutaj, kurde, Patty dowie... No, sam wiesz, co masz robić. Widzę, że nie muszę ci mówić. Co tu znowu w tej lodówce? Wiecznie coś tu się zielonego unosi w tej lodówce. Co jest z tą lodówką? Nie tak. Chyba kupimy sobie nową lodówkę. No bo non stop tutaj coś na zielono mi tu pachnie. Na zielono mi pachnie. <laughs> No. Tak, pachnie mi na zielono, więc trzeba wymienić. Gdzie te lodówki? Tak, mieliśmy tą, tylko w tym kolorze. Więc teraz może sobie kupimy coś w tym stylu. Aczkolwiek ta też jest fajna, nie? Jak myślicie? O, tutaj taki kolor a la drewienko. Jaki by tu kolor wziąć? Może taki srebrny niech jest. O, postawmy ją tutaj. Co ona tak krzywo stoi? Czy mi się tylko tak wydaje? Może mi się wydaje. Dobra. O, może ta lodówka będzie lepiej się sprawować, bo naprawdę jest lepszej jakości, więc na pewno im to na dobre wyjdzie, jakby nie było. Gdzie ty te talerze niesiesz? No przecież tutaj mamy... Okej, dobra. Jesteś artystą, więc nie wnikajmy. Artyści rządzą się własnymi prawami. To w końcu byś coś namalował może. No. Śmigaj malować.
O, dziecko wstało i jest wkurzone jak nie wiem. Głodna. Czekaj, czekaj, kochana. No gdzie to jest? Tutaj. <laughs> Gdzie to jest? A gdzie my mamy pizzkę? To ta pizka była zepsuta? O kurde. Naprawdę? No dobra. Weź sobie tutaj jajecznicę na śniadanko. Śniadanko o 12:30. <laughs> Okej. No jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Więc... Dziabaj, co to za gość? O, Kletus Harris. No proszę bardzo. A ty tu czego? Nie, nie, nie. Patty nie ma w domu. A jak Patty nie ma w domu, to ty też nie masz co tutaj szukać. Zresztą nawet jakby była, to i tak nie masz co tutaj szukać. Gościu. Idź sobie. Idź sobie. My cię tutaj nie chcemy. Ty się kiedyś umawiałeś z Patty i ją wystawiłeś i nie chciałeś z nią być, więc teraz spadaj. Won! Dobra. Ej, no to od razu to sprzedaj. Właśnie, bo chciałam sprawdzić, jak tutaj daleko jest. Aha, 7 dni do następnej grupy wiekowej. O, Patty ma 6, a Milenka ma 2. O kurde, to szybko. Kurczę, za 2 dni ma urodziny. O kurczę. No i po coś z nim zagadał? No cóż, myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zobaczymy się w następnym i zobaczymy, co wtedy się wydarzy. Jak na razie to sami widzicie, przeżyliśmy wspaniały Sylwester, mieliśmy gości. No, widzę tutaj jakieś dziwne początki relacji między Mele a naszym Khaledem. To mi się nie podoba, ale zobaczymy, czy to się jakoś będzie rozwijało i w którą stronę to pójdzie. Zapraszam Was do kolejnego odcinka.